Cześć, dzisiaj zrobimy sobie osę, jest to druga część poradnika na temat robienia mikrojigów. I zaczynamy od tego, że potrzebujemy haczyk. Najlepiej taki, to jest bezzadziorowy hak muchowy do jigów oraz korale wolframowe. Dzisiaj użyję takiego pomarańczowego, jasnego, jasny czerwony, coś takiego, rozmiar cztery i pół, około zero przecinek osiem grama będzie idealny. Haczyk wkładamy w otwór na kurce, przesuwamy ją i zabezpieczamy w imadle. Tak jak w poradniku widzicie tylko podstawowe materiały, tak ja z niczego więcej nie będę korzystał. A więc mamy piórko, może być nawet jakieś znalezione na ziemi, ważne, żeby miało sztywne tutaj te promienie, to się chyba nazywa. Dwa kolory dubbingu i dwa kolory nici. Starczy nam jedna bobinka, nie potrzebujemy więcej, bo nici można zmieniać w każdej chwili, to dla wygody po prostu można mieć dwie. Ok. Zaczynamy sobie od przymocowania najpierw nici żółtej w ten sposób. Odcinamy nadmiar. Teraz robimy taki stożek przy główce, aby ją zblokować i owijamy trzonek haczyka. I przy pomocy tej żółtej nici będziemy robili też odwłok w ten sposób, że po prostu zrobimy takie zgrubienie, nawijając więcej nici.
Teraz przechodzimy sobie do przodu, bierzemy finisher i kończymy nasz, naszą robotę z żółtą nicią. Dla pewności dwa razy zaciskamy i obcinamy nadmiar nici. Następnie mocujemy czarną nić. Mam nadzieję, że mi jej wystarczy, już się kończy szpula. W ten sam sposób obcinamy nadmiar i owijamy sobie tak do połowy naszego odwłoka. Nic się nie stanie, jak ten żółty będzie trochę prześwitywał. Ok, teraz zrobimy skrzydełka. Odrywamy sobie parę promieni. Rozdzielamy je. Przykładamy. Przytrzymujemy i owijamy je naszą nicią. Tak samo teraz bierzemy kilka kolejnych promieni. Przykładamy, robiąc drugie skrzydełko. Wiemy, że na pewno się nigdzie nie odwiązało. Wracamy nicią do tyłu i odcinamy nadmiar skrzydełek. Ok, teraz weźmiemy sobie żółty dubbing, żeby fajnie się kolory przełamywały, bo mamy żółty, czarny. Weźmiemy żółty. Dosłownie niedużo tego dubbingu. I przykładamy go do nici i oplatamy palcami wokół nici i dokładnie owijamy. Co jakiś czas skręcając go ponownie, bo ma tendencję do rozwiązywania się. Ok. Teraz jak mówię, żeby przełamać, weźmiemy sobie czarny dubbing. Tak samo postępujemy.
I okręcamy nasz czarny dubbing. Jeszcze trochę dołożymy. Wiecie, lepiej na początek dać mniej dubbingu i potem sobie dołożyć, niż jak mamy go za dużo i jest problem, bo nie chce się tak dobrze układać i skręcać. Ok? I całość zakończymy żółtym dubbingiem ponownie. Ok, i teraz jeszcze pozostaje nam zawiązać ostatni węzeł. Zaciskamy. Urwało się, ale to na szczęście już po węźle. I nasza przynęta jest już właściwie gotowa. Teraz tak, możemy sobie wziąć kawałek rzepa, zwykły rzep, i delikatnie wyczochrać ten dubbing. To sprawi, że nasz korpus naszej przynęty będzie w wodzie wydawał się grubszy. O. Teraz może już nie wygląda aż tak fajnie, ale w wodzie to robi robotę. Jeszcze jest, o tym nie pisałem w artykule, ale jeszcze można zabezpieczyć naszą przynętę. Sobie obrócić nasz węzeł klejem bądź, bądź też szelakiem. Szelak jest to rodzaj żywicy. Bierzemy sobie szelak. Ja akurat użyłem tego główki dużej jigowej, cokolwiek. Bierzemy sobie kropelkę szelaku i nakładamy tu, gdzie mamy węzeł. I to jak wyschnie, zabezpieczy nam węzeł przed ewentualnym rozwiązaniem się. I w ten sposób bardzo szybko, łatwo można zrobić pierwszy, pierwszego microjiga, na który kuszą się Wzdręgi, płocie, klenie, jazie. Ostatnio także udało mi się złapać leszcza. Także to tyle w tej drugiej części poradnika. W opisie macie link do pierwszej strony, pierwszej części poradnika na naszej stronie internetowej w w w kropka fishing wro kropka p l. Jeżeli podobał Wam się poradnik, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Na pewno będzie tego więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia.